Jeśli chodzi o rozpoznanie Natalii Janoszek, to nie macie problemu patrząc na strój, no bo dzisiaj grasz bollywoodzką gwiazdę, czyli taką postać, w której chyba czujesz się bardzo dobrze.
I tak, i nie, ponieważ pracuję w Bollywood, więc wszystkim wydaje się, że to jest dla mnie bliskie, ale my jako aktorzy nie śpiewamy w filmach. Są od tego wokaliści profesjonalni, my tylko udajemy, że śpiewamy i tak po prostu jest w Bollywood. Tu nie chodzi o to, czy aktor potrafi śpiewać, czy nie, po prostu tak to wygląda. Więc zaśpiewanie w języku mi obcym, w obcej mi rytmice, w innym w ogóle akcentowaniu muzyki, jednocześnie tańcząc, mając na sobie maskę i 15-kilogramowy strój, to było bardzo duże wyzwanie, ale przeszłam wiele wyzwań w tym programie i no nie mogłam postąpić inaczej niż postawić poprzeczkę jeszcze wyżej.
Jak będziesz wspominać udział w tym programie?
Przygoda życia, kolejna przygoda życia po tańcu, kolejne odkrywanie siebie, kolejna szkoła życia, wspaniali nowi przyjaciele i nowe horyzonty.
15 kilogramów mówisz, że ta suknia waży?
Chcesz sprawdzić? Proszę bardzo.
No to tak 1/3 ciebie.
No tak
Pamiętam, jak był finał Tańca z Gwiazdami, powiedziałaś mi, że zobaczymy się niebawem, jeszcze nie zdradziłaś gdzie, więc mam nadzieję, że zaskoczysz mnie równie skutecznie.
Dobrze, to powiem, że zobaczymy się niedługo znów.
Okej. Ale może słuchaj, może na przykład w Bollywood, w Indiach.
Właśnie nie mówię nie, słuchaj. Dzisiaj była pani ambasador Indii na planie i zaprosiła wiele osób do Indii, więc jeśli jury się wybiera i uczestnicy się wybierają, to może wszyscy po prostu polećmy do Indii.
Powiedz mi, jakie plany masz po zakończeniu tej edycji? Czy zostaniesz u nas w kraju, czy jednak już stęskniłaś się za produkcjami z Bollywood?
Stęskniłam się na pewno za podróżami, za pracą za granicą. Tych propozycji się trochę nawarstwiło przez ten czas, kiedy byłam niedostępna. Jeszcze nie podjęłam ostatecznych decyzji. Na pewno chciałabym podzielić swój czas między zagranicę a Polskę, bo zawsze brakowało mi tego balansu. Cieszę się, że w końcu mogłam się pokazać w Polsce z tak wszechstronnych stron swoich, że to się spodobało, bo w końcu był ten finał.
Tą energię pokazałaś też swoją.
Na pewno tą pracowitość, tak? Że to się nie bierze znikąd i zaliczyłam największe doły w tym programie, a jednak wylądowałam w finale i to chyba pokazuje, że to od nas tak naprawdę zależy, jak daleko zajdziemy. Ja to bardzo często powtarzam. No i po raz kolejny się to sprawdziło. Więc propozycji jest sporo i w Polsce, i za granicą. Zdecydowałam, że pierwsze odpocznę, że dam sobie trochę czasu. U mnie to trochę czasu to jest czasem kilka dni, czasem tydzień, pewnie nie dłużej, bo nie umiem nic nie robić. I później zacznę podejmować decyzje, ale daję też sobie przestrzeń na to, żeby się zaskoczyć tymi właśnie nowymi horyzontami, które się pojawiają.
No to ja czekam.